Cześć! Witam Cię na kanale poświęconym fotografii analogowej. Dzisiaj chciałbym Ci zaprezentować Nikona F dziewięćdziesiąt. Możesz go jeszcze spotkać pod nazwą N dziewięćdziesiąt. Wtedy takie były na rynek amerykański yy, sprzedawane na rynku amerykańskim. Nazywało się N dziewięćdziesiąt, na rynku europejskim i pozostałych F dziewięćdziesiąt. Przy czym aparat pokazany w na targach w Kolonii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku od razu wzbudził duże zainteresowanie. Wzbudził tym, że dostał całkiem nowy system autofokus w stosunku od poprzednich, dużo szybszym. To jest tak, że jeśli go włączę, to on naprawdę, to szybkość jego działania jest taka, że ja dzisiaj fotografując nim, a zrobiłem trochę zdjęć, bo to jest z tych, powiedzmy, moich aparatów, które... Bo ja zawsze chciałem mieć, znaczy zawsze, od pewnego momentu chciałem mieć F dziewięćdziesiąt. Wszyscy mówili, że to legenda, że to aparat, którym naprawdę warto robić zdjęcia. Więc któregoś pięknego dnia udało mi się go kupić i od tego czasu go mam. Mam go już, będzie z dwa lata pewnie. Także ja już nim troszkę porobiłem zdjęć i mogę powiedzieć, autofokus jest naprawdę szybki i dobry. Do tego w nim jest nowy układ, nowy matrycowy pomiar światła, który też jest bardzo dobry. Co, po czym podać bardzo dobry matrycowy pomiar światła? Na przykład to zdjęcie, to ta brama jest zrobiona na matrycowym pomiarze światła. Ja jej nie korygowałem w żaden sposób tego zdjęcia. Nie, nie korygowałem ekspozycji. On prawidłowo naświetlił i to, co jest w tle, czyli tamto prześwit, i tutaj ściany po bokach są jak najbardziej czytelne. Gdybym ja miał ustawić to światło, lepiej bym tego nie zrobił. A on to zrobił na matrycowym. Tak, oczywiście wszystkie następne Nikony miały lepsze pomiary matrycowe, ale nic przed nim nie miało lepszego. Tu został nowy pomiar matrycowy. Do tego bardzo szybką migawkę. Od trzydziestu sekund do jednej ośmiotysięcznej części sekundy. Co przy jasnych obiektywach te, te jedna ośmiotysięczna część sekundy jest naprawdę, może być przydatna po to, żeby można było zrobić zdjęcie z małą głębią ostrości. Czas synchronizacji z lampą błyskową jedna dwieście pięćdziesiąta, ale jeśli miałeś lampę S B dwadzieścia pięć, to on potrafił z nią synchronizować, z tą S B dwadzieścia pięć, nawet do jednej czterotysięcznej części sekundy. Yy, oczywiście możemy sobie wybrać ten pomiar światła, jak powiedziałem, matrycowy, może być centralnie ważony i punktowy, możemy mieć zdjęcia seryjne, pojedyncze, yy, możemy oczywiście wszystkie cztery podstawowe programy używać, czyli P z shiftem jak najbardziej, z przesunięciem, yy, priorytet przysłony, priorytet czasu i czysty, zwykły manual. Do tego jeszcze kilka programów tematycznych. Tu są opisane takie miniaturki z tyłu, ale instrukcja obsługi to ja już chyba mi się wydaje, że, że robiłem i że instrukcja obsługi Nikona F dziewięćdziesiąt jest i tam są wytłumaczone cała ta gałkologia. Czego w nim nie ma? Bo można by powiedzieć. No, nie ma w nim na przykład wielokrotnej ekspozycji. Nie ma w nim bracketingu ekspozycji. Ale to wszystko, jeśli ktoś by chciał, to to wszystko może mieć, jeśli dołoży do niego, jak on się nazywa, tylnią ściankę F M F dwadzieścia sześć. Bracketing ekspozycji, bracketing lampy błyskowej, długie czasy, bodajże, jeśli dobrze pamiętam, do dziewięćdziesięciu dziewięciu godzin, ale nikt tego nie sprawdził, bo nie ma takiej baterii, która by tyle wytrzymała, dziewięćdziesiąt dziewięć godzin naświetlania, timer, to znaczy można wykonywać ilość zdjęć, interwał, chciałem powiedzieć, interwał, ileś zdjęć zaprogramowany z odstępem czasowym, włączenie dzwonka, a, a bo to jest F dziewięćdziesiąt. Dwa lata później, w dziewięćdziesiątym czwartym roku powstała jego modernizacja F dziewięćdziesiąt X. Przede wszystkim zabrali to, co mi się w nim, w tym, w tym powiedzmy moim nie pasuje, to znaczy, że włącznik jest trzypozycyjny. Mamy wyłączone, włączone i włączenie z pipanem, pi-, pipaniem. W F dziewięćdziesiąt X nie ma tego trzeciego przełącznika, w związku z tym, yy, tak jak ja go włączam, to nie muszę patrzeć. Po prostu można pociągnąć do końca i wiadomo, że jest włączony i nie będzie mi piszczał niepotrzebnie, a piszczy tak. Ja nie rozumiem jego piszczenia, w związku z tym jak go nie używam w ogóle, bo on potwierdza ustawienie ostrości, ale po co? On ustawia ostrość bardzo szybko, a do tego przecież w środku i tak jest tam ikonka lampki zapalającej się. Zresztą w środku mamy bardzo dużo informacji, bo mamy informacje o tym, czy mamy pojedynczy punkt autofokusa, czy rozszerzony punkt autofokusa. Mamy program, mamy przysłonę i czas, jaki wybraliśmy, jaki ustawiliśmy. W, a w tej chwili on jest na A, A, jest na A. W związku z tym musiałbym o, odblokować i ustawić mu przysłonę i on pokaże mi, jaką przysłonę wybieramy. Od jeden przecinek cztery do bodajże sześćdziesięciu czterech jest w stanie pokazać. Gdzieś, gdzieś czytałem dyskusję, przecież nie ma takich obiektywów. I ktoś wreszcie znalazł, że jest jeden obiektyw, który pokazuje yy, Nikonowski, który ma przysłonę aż tak dużą i jest w stanie, a ten jest w stanie ją pokazać. Yy, Co jeszcze mamy w tym, w tym, w tym aparacie? No wszystko, co jest niezbędne człowiekowi do, do robienia zdjęć. To jest tak, że obsługa jego jest Intuicyjna. Nawet jeśli nie obsługiwałeś, bo on jest, on jest w stylu obsługi takiej jak Nikony F sześćset jeden, F sześćset osiem. Ja bardzo lubię sześćset jeden, w związku z tym i wcześniej miałem sześćset jeden. Jak wziąłem do ręki F dziewięćdziesiąt, to po prostu go włączyłem i zacząłem nim robić zdjęcia, jakbym był starym moim kumplem i jakbyśmy od dawna się znali. Ładny wizjer. Coś jeszcze jest w tym wizjerze? Tak, tam jeszcze pokazuje nam zdjęcia, on odlicza zdjęcia od końca, to znaczy jak mu załadujemy... Nie kłamie? Kłamie. To nie on. Za dużo aparatów przewracam. On pokazuje normalnie zdjęcia, odlicza zdjęcia, ile zrobiliśmy zdjęć. Robi ich tyle, co powinno być, czyli trzydzieści sześć po prostu. Jeszcze jest informacja o lampie błyskowej, o tym, że on by proponował włączenie lampy błyskowej, ale go nie używałem nigdy z lampą błyskową. To jest tak, że gdyby, jak, jako recenzję powiedzmy, bo to jest recenzja aparatu, którego ja osobiście lubię, gdybym miał mniej aparatów, mniej, to to byłby aparat, którego bym nigdy nie sprzedał, ponieważ ja bym go używał. Ja rozumiem dzisiaj to, że on był tak długo w produkcji, bo on był produkowany w sumie, o, jeśli liczymy dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt X, od dziewięćdziesiątego drugiego roku do dwa tysiące pierwszego roku był produkowany, a nowe można było jeszcze podobno w dwa tysiące czwartym kupić Nikon F dziewięćdziesiąt X. I gdyby to był taki mój, nie, nie powiem jedyny, ale jeden z nielicznych aparatów, na pewno bym go nie sprzedał, ponieważ nim się robi tak wygodnie zdjęcia. On jest dokładnie tak, jak powinien być. Tu ma guzik, tu ma blokadę ekspozycji, tu pod palcem ma blokadę ekspozycji, wybór, znaczy do niektórych rzeczy trzeba się przyzwyczaić, bo nie ma rzeczy idealnych. No, co w nim jest takiego nieidealnego, jakbym już musiał skrytykować coś, no co mi się nie podoba. Przełożenie jest trybu na przykład priorytetu czasu na priorytet przysłony. Priorytet przysłony jest rozwiązany w sposób tradycyjny, jak w Nikonie, czyli muszę mm, przełączyć klawiszem na priorytet przysłony, a następnie na obiektywie przestawić się na najwyższą przysłonę i zablokować ją przełącznikiem. W obiektywach oczywiście, które mają takie coś, czy w obiektywach serii D, z którymi on bardzo dobrze współpracuje i które są tańsze od obiektywów serii G. W obiektywie serii G, jeśli posiadam taki, który nie ma pierścienia przysłon, no niestety nie zrobię tego, w związku z tym nie mogę w, przy nowszych, tych najnowszych obiektywach używać priorytetu przysłony, co jest, no, co, co, co jest yy, niedogodnością pewną, ponieważ ja akurat ten tryb lubię. Nie można też używać czystego manualu, ponieważ też nie mogę ustawić przysłony. Natomiast mogę do niego podpiąć jakiś stary, starszy obiektyw manualny bez problemu i używać go w priorytecie przysłony oczywiście, ponieważ nie wykona mi, lub manualu, ponieważ nie wykona mi wtedy samoczynnego ustawienia przysłony, czyli tryb P odpada, tak samo jak odpada tryb priorytet czasu, ale akurat priorytet przysłony jest to coś, co, jak powtarzam się, jak już mówiłem, lubię, w związku z tym on, czyli jeśli chcesz używać jeszcze starszych, czyli manualnych obiektywów, F dziewięćdziesiąt radzi sobie z tym naprawdę bardzo dobrze. To jest jeszcze jedna funkcja, o której mm, niektórzy nie pamiętają, czyli dwie zielone kropki, bo jak coś w nim namierzasz, poprzestawiasz, wprowadzisz korekcję ekspozycji, przestawisz yy, jeszcze, jeszcze coś, naciskasz dwie zielone kropki i on wraca do ustawień fabrycznych. Spokojnie wiesz, że żadna korekcja już nie jest, bo mogłeś sobie przestawić, nie wiem, tryb ciągły zamiast pojedynczego, zmienić pomiar światła z matrycowego na jakiś inny, chociaż ja uważam, że jego matrycowy jest naprawdę fajny. Zresztą ja w ogóle lubię matrycowe pomiary światła Nikona, ponieważ ja widzę, że one widzą tak, jak ja bym chciał, żeby to było widać. Proste. Wyszło mi. Dobra, zachęcam do obejrzenia galerii zdjęć. Zachęcam do oglądania innych filmów. Zachęcam też do przyłączania się do patronów kanału Fotografii Analogowej, bo niestety filmy coraz droższe. Przed chwileczką robiłem zakup negatywów, wydałem sto dwadzieścia złotych po to, żeby mieć negatywy, a jeszcze bez chemii. Także zachęcam, bo będę miał wtedy możliwość, pieniądze na to, żeby kupować do nich negatywy i móc testować następne aparaty. Także dziękuję Ci jeszcze za uwagę. Galeria zdjęć do obejrzenia i do zobaczenia. Cześć.